A my ludzie potrafimy trwać na przykład, nie wiem, siedzieć przy komputerze 8 godzin, przecież nasze ciało jest absolutnie w niezdrowej pozycji i po prostu wstać w ten sposób, wsiąść do samochodu, a potem siąść przed telewizor i nawet nie zauważyć, że obręcz barkowa, że szyja, że wszystko jest usztywnione, poharatane w środku, że emocje się nie wyregulowały. No, przepraszam, że to powiem dla wszystkich psiarzy, ale nawet głupi pies potrafi, albo nawet ma to intuicyjnie w sobie, potrafi się strzepnąć, potrafi się wyregulować po przekroczeniu granic. A my generalnie te granice nasze poznajemy niby, tacy jesteśmy super inteligentni, ale nie potrafimy z tego korzystać, że je mamy, że je w ogóle wyczuwamy gdzieś w ciele.
Gdzie jest ta trudność, Marta? Co sprawia, że my nie potrafimy tego rozpoznać, że nie potrafimy ich stawiać?
No wiesz co, myślę, że to się zaczyna we wczesnym wychowaniu, jak dziecko jest malutkie, ma 2 lata i zaczyna stawiać granice i mówi ja chcę, ja nie chcę, ue! To rodzice naprawdę zrobią bardzo wiele, żeby ono tych granic nie miało. Dziecko jak ma 2 lata, to ma generalnie się słuchać, bo do tej pory nie sprawiało problemów, robiło dokładnie to, co chcieli rodzice. Więc ten pierwszy moment, kiedy się zmierzamy z granicami, on już jest rąbnięciem czasami fizycznie o podłogę i tłuczeniem pięściami w tą podłogę. Jeżeli rodzice są mądrzy i mówią, dobra, tego potrzebujesz, ale teraz tego nie możesz dostać, albo dobra, teraz tego potrzebujesz, okej, możemy tak zrobić, czyli uczą dziecko, że te granice muszą być elastyczne, nie w takim ekstra dziwacznym, pozytywnym wychowaniu, zawsze masz to, co chcesz. Kurde, nie masz tak w życiu, że masz to, co chcesz. Nie masz tak w życiu. Rodzic musi nauczyć tego, że granica jest elastyczna, że muszę się dostosować, a czasem do mnie się dostosują.